Tata, tata, a, a gdzie prezenty?
Prezenty?
Chyba ich obudziliśmy.
Nie, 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 spokojnie. Powiem ci, synku, jesteśmy w domu Team X. Byli bardzo niegrzeczni w tym roku. Więc zamiast prezentów dostaną sam papier.
Tak!
Witam wszystkich w nowym odcinku. Dzisiaj e, jesteśmy z Michałem i mamy papier świąteczny. Niestety, no faktycznie Team X był bardzo niegrzeczny w tym roku, więc jedyne co dostaną dzisiaj to e, zapakowany pokój w papierze świątecznym.
Będą mogli odpakować.
Jezu, żeby nie, znowu nie było przypału, że się skończy. W każdym razie, jak będzie bardzo dużo łapek w górę, to lecimy z kolejnym prankiem. Dzisiaj prank znowu na Lexy, bo akurat Lexy nie ma w pokoju, więc przykro mi, Lexy, dwa razy pod rząd zostaniesz <laughs> sprankowana.
Potem Julę weźmiemy, nie?
Potem Julkę może, potem w końcu Julkę, może ciebie.
<laughs> W końcu.
O, w końcu, więc no, jak będzie dużo łapek w górę, nie wiem, z sześćdziesiąt tysięcy łapek w górę, to lecimy z kolejnym prankiem. I możecie napisać w komentarzach, kogo byście chcieli sprankować.
Sprankować.
To co, bierzemy rolki, lecimy.
Dobra, no lecimy, lecimy.
Dobra, więc jesteśmy już w pokoju. Jesteś gotowy?
Are you ready to rumble?
Pakowanko! O. No hej. Dobra, mamy papier, moi drodzy. siedemdziesiąt ponad rolek. Lexy chyba ostro pojechała w świąteczny melanż wczoraj, więc e, pozdrawiamy. A my za to przygotujemy niespodziankę. Zobaczmy, jak ten papier pasuje do ściany. Czy jest wystarczająco długi?
No tak średnio bym powiedział, tak, tak paradoks, paradoksalnie.
A okazuje się, że nie, że nie jest. Obliczaliśmy, że jak damy tam do góry, to będzie tylko jedna taka, która będzie potrzebna. Idziemy po drabinę?
Radosławie, zaimponowałeś mi swoją postawą. Drabinę przyniosłeś w zawrotnym tempie. Mianuję cię swoim następcą. Pomocnika oczywiście.
Dziękuję.
Powstań. No i od razu lepiej!
Oj! Ej! Dobra, teraz, teraz, no.
Praca, praca, praca! A ja się będę opierdzielał, wolne! O, dobrze, dobrze, zna te ruchy, zna te kocie ruchy.
Dobrze. Dobra. Na każdy dzwon...
Przerwa!
Na każdy dzwonek musisz się zatrzymać. Nie ma przerwy. Jak dzwonię, to możesz lecieć.
Ta dzwoni czy nie?
<laughs> Zepsuło się.
O!
Ej! Dobra, o nie! Śmiesz mnie uderzyć tym? O! Synu. Jestem twoim ojcem. O, o kurde!
Ale, ale...
O, dobra, o tak już tak było.
A potem się dziwić, że tego.
Gwiazda śmierci ucierpiała. Wcześniejsza, yy, wcześniejsze ujęcie właśnie tak się skończyło. Dobra, lecimy dalej.
Przerwa!
Przerwa! Mamy jedną ścianą zrobioną, ale jest czas na naszą ulubioną grę Paper Ball! O! <laughs> Ale mocno! Nie sądziłem, że to tak pierdzie.
I by, byłoby po nagraniu.
Dobra, cztery punkty. Następny.
Dla Gryffindoru!
Trzy, cztery. Ło! Jak Radek nie trafisz, to robisz wszystko, kończysz wszystko sam. Dawaj, pierdziel.
Czekaj. Synek, skup się, leci.
Trzy, cztery.
Uwaga!
Dobra, koniec przerwy, zapierdzielać. Dawaj to. Kurde, za co mam papier?
Ja to robię za darmo.
Miałem taki teraz proroczy moment, że to się stało, ja potem umrę. Nie, serio, nie mieliście tak nigdy w życiu, że mieliście na przykład jakąś chwilę, że nie déjà vu, jak to zwane po polsku, ale że wiąże się coś z czymś dalej. O, to jest to, co miało być, bo przez to umrę. Dobra, nie chcę was straszyć. Gdybym umarł, dziękuję, że byliście. Michał przejmie mój kanał.
Jeszcze powróci do...
Michał, Michał przejmie mój kanał, bo nie ma kanału, więc przejmie mój kanał.
O, dobra.
Mój ostatni will and testament. Zostawiam swój kanał Michałowi Gała, gdybym umarł. Dziękuję, dobranoc.
Synek, wiesz co z nim robić w takim razie?
A, dobra, bo to... Kurde, nie! A! Dobra, moi drodzy, więc Michał stwierdził, że nas opuści tym wszystkim i nas zostawił. Przekleiłem tutaj, patrz, tyle papierków tosiemek mu zrobiłem i po prostu poszedł gdzieś i nie wrócił. Tak właśnie. O. O, kurde, no, skubany. Gdzie byłeś?
Chciałem zjeść.
Ostatni raz jesz na przerwie. Słyszysz? Rozumiesz? Dobrze.
Już tak.
Tu wszystkie rzeczy spakowałem już Lexy, które były na półkach. Patrzcie, ile tego jest. I zobaczymy, czy udaje się ogarnąć. No chyba jedno jest oczywiste, bo to już stoi miesiąc, kubek, kubek kurde z maka. A resztę rzeczy zobaczymy, czy udaje się ogarnąć, więc jeśli się uda, to znaczy, że wie, co było na półkach. Jak nie, to znaczy, że po prostu graty, które leżały przez miesiącami i nie zbierała tego w ogóle. E, jeszcze tutaj prawie to biurko jest zrobione. Jeszcze muszę spakować komputer. I jak nie widzieliście, możecie wbić na nasz sklep. Bo na sklepie właśnie dużo fajnych nowości. Pilnujcie, pilnujcie, bo bardzo szybko w pierwszy dzień wszystko tam się sprzedawało, nawet strony zapadły, więc musieliśmy domówić jeszcze rzeczy. Udało nam się domówić to i jeszcze dodatkowe pięćset domówiliśmy, ale już prawie się kończą, jest ostatnie zamówienia można zamówić i następny drop wszystkiego będzie od razu po świętach i wtedy naprawdę zajebiste rzeczy wlatują, więc koniecznie bądźcie gotowi po świętach od razu, bo będą zajebiste rzeczy, więc na, na, na koniecznie, koniecznie obserwujcie i patrzcie i dalej mam te paznokcie, już nie mam, mam tego dosyć. Wszyscy na mnie dziwnie patrzą przez te paznokcie.
Słuchajcie, mamy trochę dylemat, bo przyjechali już ludzie do odcinka z Tindera, którego będziemy zaraz nagrywać, co oznacza, że zaraz Lexy też będzie. O, zaraz, zaraz, no ludzie się zbierają już. No mieliśmy skończyć to do piętnastej, a jest już zaraz szesnasta. Lexy zaraz wróci. Jeszcze tylko została nam tylko, tylko, tylko podłoga. Powoli już koniec.
Powoli, powoli, bo się...
Zostało, zostały trzy metry kwadratowe maksymalnie. Jeszcze tam, <gasps> tu się odkleiło, kurde, jeszcze ten. Ale prawie skończyliśmy. No już jest ciemno, już cały dzień.
Zaczynaliśmy rano.
No to prawda, patrzcie, wszystkie prezenty rozłożyliśmy dla, dla Lexy. Będzie rozpakowywać tu, tutaj, tu na półce, tam. No, mam nadzieję, że ona będzie chociaż podekscytowana, bo ja już jutro będę w wózku jeździł prawdopodobnie, mnie tak kręgosłup napierdziela z tego wszystkiego, bo wiesz, schyla się, staje, schyla się, wstaje. Żebyście wy mieli zajebisty film, bo patrzcie, jak to kurde zajebiście już wygląda wszystko. Kurde, zajebiście, naprawdę. Mamy to! Michał już umiera.
Jeszcze.
Patrzcie, całe mamy wszystko zrobione, ja pierdzielę. Ile to czasu zajęło, ludzie? Masakra. Hello!
Oh, hello there!
Co wy macie ubrane?
Ubranka świąteczne.
Co nagrywasz?
Bo elfiki świąteczne pracowali dzisiaj. Are you ready?
No, no, no.
Chodź, zamknij oczy. Nie.
What?
Nie chodź.
Pokaż!
Na, na trzy, dwa, jeden. Chodź do środka, chodź do środka, wiesz, chodź do środka. Trzy, cztery.
Niespodzianka!
Merry Christmas!
Oh my gosh, ej!
Patrz, wszystkie twoje prezenty.
Wow, ile pracy byście musieli w to wło... Normalnie to wygląda, jakbyście jakąś tapetę nałożyli tutaj mi.
No nakładaliśmy tapetę normalnie.
Wow! I normalnie materac też.
Przerwa.
Oh my gosh!
Czekaj!
Nie! Stój!
Wait, miniaturka. Patrz tutaj.
Moja lampa znowu
Ale, ale
A teraz
baby.
lepsza jest!
lampa wygląda zajebista.
Prezenty?
Yep.
To, to są moje rzeczy, byście po prostu zapakowali, czy ty...
A w środku jest, są puste.
Merry Christmas. No coś nie, tam prezenty dla ciebie na święta.
<laughs> Stupid bitch. Moje rzeczy zapakowaliście po prostu.
No, a nie szukałaś tego?
Wow! Nie, ja, nie, ani tego.
Zawsze nie ma. No.
Mi kubek z maka?
<laughs> To ja.
Oh my gosh, kto tą słomkę zrobił?
Ja to wiedziałem, że będzie fajne.
Hello body.
Nie wiem, prezent to jest prezent od jakiejś marki fajnej. Od jakiejś fajnej marki. Jaka marka? Co to może być? Spodoba!
Cocoa Pearl, oh my gosh.
It's your favorite! <laughs>
Oh my gosh, i wam się Wyście wszystko tak...
Dobra, Lexy, twój nowy pokój.
Ja naprawdę mam takie good vibes teraz tu, aż chcę się siedzieć i po prostu śpiewać.
Możesz już skakać na łóżko, jak chcesz. Więc jak chcecie więcej takich filmów, koniecznie zostawcie łapkę w górę, jak będzie dużo, to robimy kolejną rzecz.
Uuu.
Wiem, że kilka takich rzeczy już było, więc następne postaram się, żeby już były jakieś ciekawsze, bo rok temu też to robiliśmy, ale jeszcze nie na Lexy, więc...
Ja to tak zostawiam do świąt, no, ja bym to zostawiła.
Ja bym też to zostawił, to jest święta. Ej, za rok zrobimy cały dom. Jak będzie sto tysięcy łapek w górę, zrobimy cały dom. Za rok?
Nie.
Nie zakładaj się.
Za rok sto pięćdziesiąt tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy i za rok robimy cały dom.
Nie, Radek! Radek!
No dobra, to koniec, trzymajcie się, oglądajcie, subskrybujcie, klikajcie subskrypcję, gdzieś tam się pojawi na ekranie i to samo możecie kliknąć na dole i włączyć dzwonek, żeby wiedzieć, kiedy są nowe filmy, a jak nie wiecie, kiedy są nowe filmy i nie chcecie subskrybować i klikać dzwoneczek, to bijcie na mój kanał codziennie o szesnastej będą nowe filmy, zajebiście, eluwina, cześć!
What the fuck?